Pamiętacie system Opel onstar? Jednym z jego największych plusów jest to, że obsługuje w 8 językach, a w sytuacjach podbramkowych może być waszym tłumaczem. Przyznam szczerze, że nie sądziłem, iż mi się to kiedykolwiek przyda. Dodatkowo znajdzie najbliższą toaletę, wezwie pomoc drogową i sprawdzi stan waszego samochodu. Gotowi? No to go! Mam klientkę, mam klientkę.
Strasznie długo na pana czekałam. Jakieś korki w Warszawie?
Cześć! Przepraszam, ale się cieszę!
Co tutaj robisz?
Do you speak English?
No, tampoco.
Oh my god.
Nie!
<laughs> Będziesz w telewizorze!
Zawieziesz mnie do pracy?
Wszędzie. Tylko muszę wiedzieć, dokąd chcesz jechać.
Samochodzik, no jest ekstra.
No, Bardzo podoba się.
Pierwszy raz widzę w zasadzie podgrzewane tylne fotele.
Ja z kolei wy macie podgrzewane, ja też mogę sobie podgrzeć, ale mam też taką opcję, która mi się bardzo podoba. ponieważ mam możliwość wentylowania.
Wentylowanie jakieś, wentylacja. Ekstra.
Czyli przez wszystkie możliwe dziurki, które są w fotelu. Zaraz, o już włączyłem, już to czuję, leci takie delikatne, chłodne powietrze.
Takie bardziej na lato chyba.
Uno momento!
Sí, gracias.
Señor.
Gracias, gracias.
Łączenie z OnStar.
Opel OnStar, rozmawia z Martą, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, czy mogę prosić z kimś, kto rozmawia po hiszpańsku?
Ile nam zostało kilometrów? Jeszcze mamy trochę czasu do zaspokojenia.
Buenas tardes, le habla Maite, ¿en qué le puedo ayudar?
Por favor, me llevas al doctor más cercano, me duele mi diente.
No i mamy nawigacji wpisane miejsce. A, szpital kliniczny! Adele! Jedzie ze mną Adele. Słuchajcie, jedzie ze mną Adele z menadżerem. Możesz być menadżerem? Mówisz po polsku, menadżerze Adele?
Wyjął telefon, to znaczy, że nie mówi.
Hello from the other side. Inside czy other side?
Ale właśnie ja nie wiem, ja nigdy nie słyszałam tej piosenki tak naprawdę, wiesz?
Właśnie sobie włączyłem masaż pleców. Włóż mi rękę, włóż mi rękę, tak niżej, niżej i połóż, oprę teraz. Włóż, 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 włóż.
No. Serio? To jest to?
No. To, tak No, tak ściska plecy.
Ej, to jest w sumie miłe. Proszę, to ty mi ściskasz rękę.
No, wiesz, jakby...
<laughs> Ale jakie to sympatyczne.
Someone like you!
O, właśnie.
<clears throat> Teraz będzie lepiej.
Mam nadzieję.
Someone... <clears throat> O, jednak głos zmęczony, wiesz, po tylu godzinach.
Po 8 godzinach śpiewania. To się nie dziwię.
Potem wczoraj miałem seks, ale generalnie nie wolno śpiewać po seksie, więc... A w jakim języku mówisz?
On mówi po angielsku, dawaj.
No to już łączymy.
A ja wiem, że nauczyłeś się mówić po angielsku.
Łączymy się i będzie po angielsku.
Łączenie z OnStar.
Naprawdę.
Albo ty, ja bym chciał taki brytyjski akcent usłyszeć.
To on, to jest totalnie on.
Hi, I want to check my accent. I would like to check my British accent. I would like to check my British accent. I'm gonna say something in English. And also my friend gonna say something in English. And you're gonna tell me who was the best, okay?
Okay.
Number one, Adele.
Okay, hi, I'm Adele and I'm going to say something in English. Where is my car?
It was the first. Second one, you.
All right, now it's me speaking in English. I would like to know how, well, maybe what is your name?
So I do it like you.
Dzień dobry.
Rzadko, dzień dobry.
Pozwól.
Męskie historie odwiedzam. Cześć, Kaśka Pakosińska, miło mi.
Dzień dobry, Maciej, bardzo miło.
Kawka, herbatka, woda.
O, może herbatę, bo rzeczywiście zanim tego Milanówka się przedostałam, to już trochę mi się zachciało. <laughs>
I teraz słuchaj.
O.
Możemy na ty.
Jasne, że tak, jasne, że tak.
Herbata dotyk motyla, herbata uśmiech gajowego.
Jak powiem uśmiech gajowego, to od razu wie, że <laughs> zaklasyfikujesz. A
Ja wiem, że to jedna jest... A no właśnie, przeczytaj sobie.
Morela, jabłko, idę w uśmiech gajowego i niech nam w takim razie przyświeca.
Ale może być inna. Dobra. Jak to się dzieje, że mężczyźni zawsze jak robią herbatę, to za mało wody wlewają do czajnika? Ja zawsze za mało wlewam. Zawsze na półtorej szklaneczki, a nie na całe dwie.
Kurczę. Rozmawiałeś kiedyś o książce dla dzieci? Czy to jest jakby debiut dzisiaj, tak?
Tak, chyba tak.
A, no to super. Także jechałam, trochę się śmiałam. Naprawdę nie ma ściemy tych 20 metrów kwadratowych, nie?
Kasiu, słodzisz?
Mówię, że bez.
Dobrze.
Ja bez.
Właśnie zastanawiam się, tak, miałem kogoś, gdzieś był temat książki dla dzieci, ale nie mogę sobie przypomnieć. Nie Kasia Bujakiewicz, nie.
Aha. Miałam pierwsze wydruki, więc Mirek Zbrojewicz czytał. I mówi tak, ja potem zapytałam się, no jak ci się to podoba? Widzę, go wciągnęło, tam trochę się uśmiechał podczas czytania. I ja mówię, no i jak? Mówi, nie wiem jak to dla dzieci, <laughs> ale dla dorosłych mówi, że użyję eufemizmu, bardzo fajne. <laughs>
Ale dla dorosłych.
Co można wywnioskować, siedząc w męskiej kawalerce? <laughs> Patrzę na książki, patrzę na tak zwane szczegóły.
Co tam się dzieje bez mojej wiedzy?
Nie, no tak właśnie tak oceniam jakby pokój jakby kawalerkę jakby mężczyzny i tak, co można wywnioskować?
Oceniamy cię.
<laughs>
No i co? Wnioskuj.
Nie, no lekka asceza.
Ja lubię tak.
Lubię, nie, no widzę, że jest tak, że poza tym jesteś bardzo poukładany. Ja nie wiem, czy to ze względu na to, że gość ma przyjść, tak?
Nie, zawsze tak mam.
Ale rzeczywiście jest ordnung trochę, nie?
Mhm. Tak, tak. I za bardzo chyba, wiesz?
Dobrze.
Jest jak mam...
Lubisz przestrzeń, w ogóle jesteś jasny i pogodny. <laughs>
Tak!
No nie, jest w porządku, ale jest trochę też poczucia humoru, bo widzę tu parę detali, które człowiek się uśmiecha.
Na przykład?
<laughs> Lampa.
Lampa?
<laughs> Tak, lampa. Jeszcze nie widzę twoich butów za bardzo, ale jest witrażowiec.
Witraż.
Nie, ale fajnie, fajnie. Tylko naprawdę, mówię, naprawdę masz 20 metrów kwadratowych. Myślałam, że to tak, wiesz, jest fajnie, ale...
Ale serce zwiększę za to.
No to możemy pogadać w takim razie. <laughs>
Przejrzymy się, kobieta z prawej.
Kobieta z prawej?
I teraz będziemy się uśmiechać do Macieja.
A tu? Dobrze.
Nie, Maciej będzie miał coś.
Ale to robimy, że na co?
Już biorę.
Tam będzie Maciej. Bond?
No właśnie, nie wiem, zaraz. No bo nie wiem jak, że tak powiem.
Bond.
Nie, to ja nie chcemy nikogo nie strzelać.
Dziewczyna Bonda.
<laughs> Chyba, że uśmiechem.
Dobra, teraz może przodem, co?
Wow.
Taki jesteś?
Teraz tak grzecznie? <clears throat> Aha, że... <laughs> Nie, teraz rzeczywiście trochę sztywno. Czekaj, to ja sobie jakoś tak wespnę się, bo na tobie są jakieś takie historie? Na przykład też?
No są. Tak, nawet mnie każda pani mnie całuje nawet.
Aż tak? No to teraz jak powiedziałeś, że każda, to ja nie. <laughs>
Nie!